Wojna na Ukrainie trwa już od stu dwudziestu czterech dni i każdy z nich przynosi istotne dla świata informacje. Kanał Infrastruktura to miejsce, gdzie codziennie rano przedstawiane są najważniejsze wydarzenia poprzedniej doby. Dlatego, aby być na bieżąco, zachęcam do subskrypcji. Przywódcy NATO wezwą tureckiego prezydenta do zniesienia weta wobec propozycji Finlandii i Szwecji dołączenia do sojuszu wojskowego podczas trzydniowego szczytu w Madrycie, który odbywa się już od wczoraj. Jak jednak wskazują tureccy urzędnicy i zachodni dyplomaci, szczyt prawdopodobnie nie przyniesie przełomu w kwestii przezwyciężenia sprzeciwu Turcji wobec kandydatur Szwecji i Finlandii do członkostwa, ponieważ Ankara nie przyjmuje pospiesznego podejścia do negocjacji. W odpowiedzi na inwazję Rosji na Ukrainę Szwecja i Finlandia złożyły wnioski o członkostwo w NATO, co byłoby historycznym rozszerzeniem zachodniego paktu obronnego. Jednak turecki prezydent zaskoczył sojuszników, sprzeciwiając się temu w maju z powodu tego, co nazwał wsparciem krajów nordyckich dla grup terrorystycznych, przypominają zachodnie media. Anonimowe źródła, na które powołuje się agencja Reuters, twierdzą, że tureccy negocjatorzy nie przejmują się terminami narzuconymi przez zagranicznych sojuszników i są gotowi przeciągać negocjacje miesiącami, jeśli będzie to konieczne, aby kraje nordyckie zniosły embargo na broń i rozprawiły się z grupami terrorystycznymi. Ponadto jedna z osób zaznajomionych ze sprawą wskazuje, że z projektu porozumienia, który został wymieniony w tym miesiącu między przedstawicielami NATO a trzema stronami, wynika, że z poważnym problemem jest żądanie Turcji, aby Szwecja wydała niektórych kurdyjskich bojowników mieszkających w tym kraju. Urzędnicy i dyplomaci nie wykluczyli, że porozumienie zostanie zawarte w ostatniej chwili, jednak rzecznik tureckiego prezydenta Ibrahim Kalin powtórzył tydzień temu, że Ankara, druga co do wielkości armia NATO i jej członek od siedemdziesięciu lat, czeka na wiążące kroki i nie uważa szczytu za ostateczny termin, czytamy na łamach agencji Reuters. Odbyły się narady, ale niestety nie są podejmowane kroki, których oczekiwaliśmy. Wydaje się, że trudno, aby ze szczytu NATO wyniknął jakiś rezultat. Udział w tym szczycie nie oznacza, że wycofamy się z naszego stanowiska. W dużej mierze osiągnęliśmy porozumienie, są pewne kwestie, co do których się nie zgadzamy. Jeśli w tych kwestiach się nie zgodzimy, to właśnie z takimi założeniami udamy się do Madrytu, stwierdził jeden z tureckich urzędników. NATO znacznie zwiększy liczbę wojsk szybkiego reagowania do ponad trzystu tysięcy, powiedział w poniedziałek sekretarz generalny Jens Stoltenberg. Sojusznicy natomiast mają przyjąć nową strategię, która określa Moskwę jako bezpośrednie zagrożenie po czterech miesiącach wojny na Ukrainie. Rosja odeszła od partnerstwa i dialogu, który NATO próbowało nawiązać z tym państwem od wielu lat, stwierdził Stoltenberg w Brukseli przed szczytem NATO. Zamiast dialogu wybrała konfrontację, ubolewamy nad tym, ale oczywiście musimy zareagować na tę rzeczywistość, dodał polityk.
Stoltenberg dodał również, że NATO przekształci swoje istniejące siły szybkiego reagowania, które już teraz liczą około czterdziestu tysięcy żołnierzy w stanie wysokiej gotowości i zwiększy ich ogólną liczbę do, jak stwierdził, znacznie ponad trzystu tysięcy. Posunięcie to jest częścią prac NATO nad nową strukturą sił zbrojnych, w ramach której wojska narodowe będą prawdopodobnie ustawione na różnych poziomach gotowości, tak aby sojusz dysponował większą liczbą sił gotowych do walki w razie kryzysu. Na szczycie NATO zmieni się także stanowisko sojuszu wobec Rosji, które obecnie, podczas szczytu w Lizbonie w dwa tysiące dziesiątym roku zostało nazwane jako strategiczny partner. Oczekuję, że sojusznicy jasno stwierdzą, że Rosja stanowi bezpośrednie zagrożenie dla naszego bezpieczeństwa, dla naszych wartości, dla porządku międzynarodowego opartego na zasadach, stwierdził Jens Stoltenberg. Dodał on również, że jednostki bojowe NATO na wschodniej flance sojuszu, zwłaszcza w krajach bałtyckich, mają zostać wzmocnione do poziomu brygady, a tysiące wcześniej przydzielonych żołnierzy będzie w gotowości w krajach położonych dalej na zachód, takich jak Niemcy, jako szybkie wzmocnienie. Razem stanowi to największą przebudowę naszego zbiorowego systemu odstraszania i obrony od czasów zimnej wojny, mówił przewodniczący Sojuszu Północnoatlantyckiego. Rosja po raz pierwszy od ponad stu lat nie spłaciła swoich międzynarodowych obligacji, jak podał Biały Dom, ponieważ rozległe sankcje skutecznie odcięły ten kraj od światowego systemu finansowego, czyniąc jego aktywa nietykalnymi. Z kolei Kreml, który ma pieniądze na spłatę zobowiązań dzięki dochodom z ropy naftowej i gazu, szybko odrzucił te stwierdzenia i oskarżył Zachód o doprowadzenie do sztucznej niewypłacalności. Dzisiejsze informacje o tym, że Rosja po raz pierwszy od ponad stu lat nie spłaciła swoich zobowiązań, pokazują, jak zdecydowanie działania podjęły Stany Zjednoczone wraz z sojusznikami i partnerami, a także jak dramatyczny wpływ miały one na gospodarkę Rosji, stwierdził amerykański urzędnik. Starania Rosji, aby uniknąć pierwszego poważnego bankructwa w międzynarodowych obligacjach od czasu rewolucji bolszewickiej ponad sto lat temu, zostały zablokowane pod koniec maja, kiedy Biuro Kontroli Aktywów Zagranicznych Departamentu Stanu Skarbu U S A skutecznie zablokowało Moskwie możliwość dokonywania płatności. Od marca uważaliśmy, że rosyjskie bankructwo jest prawdopodobnie nieuniknione. Pytanie tylko kiedy, mówił Denis Hranicki, szef działu prawnego w firmie prawniczej Quinn Emanuel. Biuro Kontroli Aktywów Zagranicznych Departamentu Skarbu U S A interweniowało, aby odpowiedzieć nam na to pytanie, a teraz mamy do czynienia z niewywiązaniem się ze zobowiązań, dodał urzędnik.
Płatności, o których mowa, to sto milionów dolarów odsetek od dwóch obligacji, jednej denominowanej w dolarach amerykańskich, a drugiej w euro, które Rosja miała spłacić dwudziestego siódmego maja. Płatności te miały trzydziestodniowy okres karencji, który upłynął w niedzielę. Rosyjskie Ministerstwo Finansów poinformowało, że dokonało płatności do krajowego depozytu rozliczeniowego w euro i dolarach, dodając, że wypełniło swoje zobowiązania. W rozmowie z dziennikarzami rzecznik Kremla Dmitrij Pieskow powiedział, że fakt, iż płatności zostały zablokowane przez Euroclear z powodu zachodnich sankcji na Rosję, nie jest naszym problemem. Kanclerz Niemiec Olaf Scholz powiedział w poniedziałek, że bliżej terminu podejmie decyzję, czy weźmie udział w listopadowym szczycie grupy G dwadzieścia w Indonezji, jeśli weźmie w nim udział również prezydent Rosji Władimir Putin. Wcześniej doradca Władimira Putina do spraw polityki zagranicznej potwierdził, iż rosyjski prezydent przyjął zaproszenie na wspominany szczyt dwudziestu najpotężniejszych krajów świata. Scholz, przemawiając do niemieckiej telewizji ze szczytu G siedem, którego jest gospodarzem w Alpach Bawarskich, powiedział, że ważne jest to, aby nie storpedować szczytu G dwadzieścia. Podczas wspominanego szczytu siedmiu najważniejszych państw świata przemawiał również prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski, który zwrócił się do przywódców o systemy obrony przeciwlotniczej, więcej sankcji wobec Rosji i gwarancję bezpieczeństwa, podaje agencja Reuters, powołując się na anonimowego europejskiego urzędnika. Przemawiając na szczycie w Alpach Bawarskich za pośrednictwem łącza wideo, Zełenski poprosił również o pomoc w eksporcie zboża z Ukrainy oraz o pomoc w odbudowie, czytamy dalej w agencji. Ponadto grupa siedmiu najważniejszych państw świata zobowiązała się w poniedziałek do wspierania Ukrainy, jak stwierdzono, tak długo jak będzie to konieczne, obiecując zaostrzenie nacisków na finanse Rosji poprzez nowe restrykcje, w tym propozycję ograniczenia cen rosyjskiej ropy. Oświadczenie pojawiło się po tym, jak prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski, zwracając się za pośrednictwem łącza wideo do przywódców G siedem na szczycie w Alpach Bawarskich, poprosił o broń i środki obrony przeciwlotniczej, aby w ciągu kilku miesięcy zdobyć przewagę w wojnie z Rosją. Zachodnie media podają, że najprawdopodobniej w tym tygodniu Stany Zjednoczone ogłoszą zakup zaawansowanego systemu obrony antyrakietowej ziemia-powietrzne średniego i dalekiego zasięgu dla Ukrainy. Oczekuje się jednak, że Waszyngton ogłosi również inne formy pomocy dla naszych wschodnich sąsiadów, w tym dodatkową amunicję artyleryjską i radary przeciwpancerne, w odpowiedzi na potrzeby zgłaszane przez ukraińskie wojsko. Wspominana broń jest najnowszym wsparciem zaoferowanym Ukrainie przez Stany Zjednoczone od czasu inwazji Rosji na jej wschodnioeuropejskiego sąsiada w lutym. Jak wiadomo, w tym miesiącu prezydent Joe Biden zgodził się przekazać Ukrainie siedemset milionów dolarów pomocy wojskowej, w tym zaawansowane systemy rakietowe, które mogą precyzyjnie uderzać w cele dalekiego zasięgu.
Dalej urzędnicy, na których powołuje się agencja, podali, że amunicja, radary przeciwpożarowe, kilka radarów nadzoru powietrznego, dodatkowe pociski przeciwpancerne Javelin oraz broń przeciwpancerna są również częścią tego pakietu. Wcześniej jednak wstrzymano starania mające na celu sprzedaż Ukrainie czterech dużych uzbrojonych dronów, ze względu na obawy, że ich radary i sprzęt obserwacyjny mogłyby stanowić zagrożenie dla bezpieczeństwa Stanów Zjednoczonych, gdyby dostały się w ręce rosyjskie. Szef Biura Bezpieczeństwa Narodowego podczas briefingu prasowego omawiał wczoraj decyzje podjęte podczas szczytu NATO w Madrycie.
Motywem przewodnim jest agresja rosyjska przeciwko Ukrainie, wojna w Ukrainie i działania, które NATO podejmuje, ocena tych działań, ale które również chcielibyśmy, żeby podjęła, podjęła w przyszłości, jak i również stanowisko Polski w tej sprawie. Obecność NATO na flance wschodniej będzie zwiększona i rzeczywiście będą rekomendacje co do tego, w jaki sposób i w jakich sytuacjach w tej chwili te bataliony natowskie będą podniesione do, do rangi brygady. To, to jest oczywiście kwestia, którą pan prezydent poruszał wielokrotnie w tych spotkaniach poprzedzających szczyt NATO, czy to w ramach chociażby spotkania grupy B dziewięć w Bukareszcie, czy w spotkaniach bilateralnych. No, czekamy tutaj na ostateczne zapisy te, te, w, te, w tej sprawie. Istotną kwestią jest też rzeczywiście dokument taki strategiczny NATO, nowa koncepcja strategiczna, która rzeczywiście oczekujemy, że w sposób jednoznaczny określi Rosję jako agresora, jako państwo, które zagraża bezpieczeństwu w stopniu najwyższym bezpieczeństwu państw NATO. No i oczywiście rekomendacje, wnioski już dla samej organizacji wojskowej NATO, budowania zdolności do, do obrony i odstraszania, no, wobec tej chwili Rosji, która wydaje się stanowić i jest w istocie głównym zagrożeniem dla, dla państw NATO. Takimi, że oto rzeczywiście NATO po tym szczycie będzie, będzie mocniejsze, również w kontekście wsparcia udzielanego, udzielanego dla, dla Ukrainy. No i przede wszystkim za bezpieczeństwo flanki wschodniej, bezpieczeństwo Polski, no bo pan prezydent jest prezydentem naszego kraju, ale widziane w kontekście, w kontekście regionalnym. No i tutaj oczekujemy też konkretnych nie tylko deklaracji, ale też już zapisów odnoszących się już rzeczywiście do, do, do rozwiązań systemowych. Jedna z tych kwestii, która rzeczywiście no, będziemy czekać na, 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 na jej rozwiązanie, chociaż wydaje się, że w tej chwili piętrzą się przy tym trudności, no, tym niemniej jest oczywiste, że w interesie nie tylko państw naszego regionu, Polski, państw leżących na, nad Bałtykiem, ale całego naszego kontynentu, przystąpienie Szwecji i Finlandii do, do NATO rzeczywiście wzmacnia nasz potencjał, wzmacnia zdolności odstraszania. No na pewno zobaczymy, czy w tej kwestii będzie przełom podczas szczytu. Jeżeli nie, no to oczywiście zakładamy, że wcześniej czy później oba te państwa będą członkami NATO. No i tutaj też rzeczywiście jest, jest sprawa też dopracowania pewnych rozwiązań systemowych, prawda, żeby ta, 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 tutaj ta, ta, ta pomoc dla Ukrainy, zwłaszcza teraz, kiedy rzeczywiście Ukraina przeżywa ciężkie chwile, gdzie rzeczywiście podstawowym brakiem jest, jest, jest niedostateczna liczba broni, niedostateczna liczba amunicji. Te kwestie z całą mocą podnosił pan prezydent do tej pory i z całą pewnością wybrzmią na szczycie. Chodzi o to, żeby państwa, które ponoszą szczególny wysiłek we wsparciu wojskowym dla Ukrainy, do takich państw zalicza się Polska, no, otrzymywały kompensacje właśnie w zakresie uzbrojenia, ono może być w zakresie uzbrojenia, w zakresie zwiększonej obecności sojuszniczej, zwłaszcza ze strony tych państw, które takiego wysiłku jak my chociażby nie, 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 dla Ukrainy nie, nie, nie dokonują w imię właśnie, mówię o tej kompensacji, w imię solidarności sojuszniczej. No, jesteśmy sojuszem i oczekujemy tutaj solidarnego zachowania od, od, od wszystkich sojuszników.
Jak było wspomniane wcześniej, na kanale Infrastruktura codziennie w pigułce przedstawiane są najważniejsze informacje poprzedniej doby. Dodatkowo powstał kanał Wiadomości Polska, gdzie kontynuowane jest omawianie najważniejszych wydarzeń. Zachęcam zatem do subskrypcji, aby być na bieżąco.